Kochani, teraz będziemy sadzić kapusty do snopków. Kapusty do snopków. Pamiętamy o tym, że musimy kapustę chronić przed bielinkiem kapustnikiem, przed śmietką kapuścianą, ponieważ one bardzo lubią kapustę i chciałyby w kapuście, pragną w kapuście złożyć jajeczka. Natomiast te gąsieniczki zjadłyby kapustę. Więc, podobnie jak to zrobiliśmy na działce, będziemy robić grządkę tiulową. Ale zanim zamocujemy tutaj tiul, no to trzeba oczywiście kapustę posadzić. Więc jedna kapusta, mogłyby być dwie, bo my też nie będziemy czekać na to, aż te kapusty osiągną jakieś niebotyczne rozmiary, to może dwie kapusty posadzę. Dwie właśnie. Dwie kapusty, czyli najpierw trzeba zrobić miejsce. Kapusta jest żarłokiem, więc też musi mieć dużo ziemi. Tutaj już jest dużo obornika włożonego, bydlęcego, kurzego. O, to ma taki już właśnie przyjemny zapach. Muszę troszeczkę tego usunąć. Podasz mi ten na ten? E, na, na tę słomę. Uwaga na róże. Dobrze, tych cząstek słomy, które wyjmuję, tego nie wyrzucam, bo to jest słoma, która już jest po-, przekompostowana w, w znacznym stopniu. Zobaczcie, że ona się rwie. To jest bardzo dobrze. Znaczy, że tutaj została wykonana dobra praca przez wszystkie mikroby, które tutaj się obudziły i żyją. A że żyją, to świadczy o tym właśnie te, te rośliny, które z nasion wyrastały. To dobrze. Tu może jeszcze też trochę pogłębię, żeby było więcej tej ziemi dla kapusty.
O, może być. Dobrze, teraz ziemia. Dzisiaj jest taki piękny, słoneczny dzień. Niby dwadzieścia stopni, ale jest bardzo ciepło. Temperatura odczuwalna jest na pewno znacznie wyższa. Dlatego schładzamy się tymi mokrymi chustkami na głowie, na głowach, bo są tu dwie głowy. I każdą taką grządkę mini w słomie, stanowisko, wypełniamy mocno ziemią, ubijając ją. O, to jest ziemia taka sklepowa. <laughs> Już cierpimy na brak ziemi naszej własnej kompostowej, ale ona może być, dlatego że słoma była podlewana przez ponad miesiąc i na, zmi- na zmianę podlewanie, dokładanie obornika, więc przynajmniej na ten start powinno tych wszystkich składników pokarmowych być wystarczająco. I może wezmę tu, zaraz zobaczymy, jakimi dysponujemy kapustami. Hmm. Mogę wziąć dwie białe kapusty, albo jedną białą, jedną fioletową. Może tak wezmę. Rozsada kapusty piękna, zdrowa nóżka. Nie ma żadnych oznak, że coś tutaj dzieje się nie tak. I jedna kapustka. Pierwsza kapustka. Ona ma bardzo takie kruche listeczki, więc trzeba uważać. No, już mi się ten dolny listek złamał właśnie. Żeby tych listeczków nie połamać. I mam nadzieję, że w tym czasie, kiedy sadzimy kapusty, to żadna śmietka ani motylek tutaj nie przyleci w tym momencie, a się tutaj już te motyle kręcą. O, i druga kapusta. Pięknie. Jeżeli chcecie czekać, aż te kapusty urosną duże, no to wtedy trzeba posadzić jedną kapustę w kostce. My zjemy je o wiele, wiele wcześniej. O, urwałam listek. Dobrze, teraz podlewanie. Podlewanie.
Nie ma dzisiaj żadnego asystenta zwierzęcego. Nawet kota nie ma. Chyba się schowały przed tym gorącem, przed tym upałem. Ale ja się zawsze cieszę ze słońca, bo wolę jak jest za ciepło, aniżeli za zimno. Delikatnie, tak? Delikatnie podlewamy, żeby nie robić jakichś właśnie niepotrzebnych dziur. To wszystko na pewno spłynie i będzie spłynie do korzonków kapusty i będzie dla niej dostępne. I na pewno te korzonki oblepią, zostaną oblepione ziemią i tymi sokami, które zostały wytworzone z połączenia wody, słomy i obornika. I teraz bardzo ważny element. Tak to będziemy wkładać tutaj. Pamiętajcie, żeby nie luzować tych sznurków. Czy, nie wiem, czy to wepchnąć tak, czy tak, w ten sposób. O! Tyle wystarczy. No i teraz zrobię sobie tutaj miejsce na tiul. Na razie to weźmiemy stąd, żeby nie przeszkadzało. I tiul. Jeżeli widzieliście nasz filmik o grządce tiulowej, to wiecie, że o wiele bardziej opłaca się kupić tiul, aniżeli siatkę. Tak, chociaż tę siatkę ogrodniczą też tutaj mam, ale tiul się dobrze sprawuje. To teraz poproszę Krzysia, żeby pomógł. Chciałam, żebyśmy najpierw sprawdzili, ile tego jest, w którą stronę. Dobrze, ok. Czyli zrobimy to tak. Yy. Nie będzie takie za szerokie?
I obetnie się? Nie, ale obetnie się na tym, jak już będzie na...
Bo...
Bo mi się wydaje, że to jest za szerokie. Że może lepiej jest zrobić to w ten, w tym kierunku.
A to co za różnica? To w tym czy w tym to jest i tak szerokie i w jedną i w drugą stronę.
Dobrze. Czyli tak, musi iść najpierw do dołu, a potem się to obwiąże. Dobrze, nożyczki. Teraz. I teraz, żeby to równo uciąć, a nie krzywo.
Hmm. To może nie być takie proste.
Dobrze.
Mamy końcówkę. Dobrze, złap, yy, naciągnijmy to.
Nie, zdejmiemy to i utniemy. I wiadomo będzie, ile trzeba uciąć. Ile masz mniej więcej?
No mniej więcej.
Bo ja nie widzę tego. Pokaż tak. O, poczekaj.
O właśnie.
Dobra, to tutaj tnij. Dobrze. Gdzie to jest przycięcie?
Z tamtej strony sobie weź.
Już z tej wezmę. Dobrze. I to jest ten kawałek.
Ja myślę, że to jeszcze chyba na pół.
Lepiej, żeby było z zapasem. Właśnie o tym mówiłam, że w tamtą stronę. Tak, to będzie za dużo. Dobrze, niech tak będzie, jak jest. Tam trzeba będzie. Tylko uważaj, żeby nie... Poczekaj, poczekaj, bo tutaj musi być zapas. I myślę, że nie ma co, że nie ma co tego wpychać.
Tu jest też duży zapas.
Dobrze. Teraz trzeba to sznurkiem obwiązać. To jest za krótkie. Dobrze, ja już sobie teraz sama dam radę. I mamy kolejne panienki w welonach. Dobrze, teraz początek sznurka. O, dobrze, może tak teraz być. O, jakbyś tam, y, na jakiej to wysokości. Tak, wiesz co?
Tak w połowie tej, tej, tego snopka.
Lepiej tak, żeby, żeby się to nie zsunęło.
Bo tu mam za krótko, więc daj wyżej sznurek. Sznurek dziesięć centymetrów od góry niech będzie.
Nie da się bardziej go naciągnąć?
No ja go naciągnę zaraz, tylko chciałam, żebyś najpierw ułożył tiul ułożony.
Aha. Tiul jest ułożony.
O!
O właśnie.
Ale teraz jakbyś tu przeszedł, wiesz, o co chodzi.
Tak, może ja wezmę bardziej ścisnę to.
O, uważaj. Mhm. Dobra, dobra. Dobrze. Okej. Dobrze. I jak to wygląda? No i wygląda to pięknie.
Ślubowo.
No, tak. Dobrze. I teraz kolejne grządki. I kochani, tym sposobem mamy trzy grządki e, słomiano-tiulowe dla kapusty, dla kapust. Mnie to po prostu zachwyca. Zarówno ta grządka, którą mamy tam na tamtej działce, osłonięta tym tiulem, jak i tutaj te. No wygląda to po prostu przepięknie. Można każdy snopek, każdą kostkę otoczyć tiulem osobno i, i jeszcze ładniej to wygląda. Ale można jeszcze też zrobić tak, oszczędzając tiul, bo ten tiul przyda nam się do tego, żeby osłonić czereśnie przed szpakami i jeszcze, żeby podzielić się tiulem z naszą sąsiadką. Więc tutaj zrobiliśmy dwa snopki pod jednym welonem tiulowym i tak można właśnie nazwać tę grządkę kapuścianą. Słoma w welonie. Grządka typu słoma w welonie tiulowym. Kapusta w welonie tiulowym na słomie. O, kapusta w welonie tiulowym na słomie. No dobrze, a ja co teraz? Podleję swoje zioła.